Witam Państwa, dzień dobry. Wielkie gratulacje dla mojego zespołu, naszego zespołu Chrobrego Głogów, który dzisiaj zagrał bardzo dobre, emocjonujące spotkanie. Walczyliśmy do końca. Też słowo uznania dla przeciwnika, który bardzo dzielnie walczył razem z nami na takim ciężkim boisku. Walczył też o, o byt w lidze. My gdzieś tam też mieliśmy trochę bardziej komfortową sytuację niż oni, ale też widzieliśmy, że jest też ważny mecz, bo następny mecz gramy z, z Mielcem Stali Mielec. Też wygrał siebie, a Podbeskidzie chcieliśmy jak najszybciej też wygrać następny mecz, żeby mieć komfortową sytuację, jeżeli chodzi o punkty. Następne gratulacje dla sztabu szkoleniowego, Maciej Stachowiak i Maciej Iczak, którzy zrobili nie tylko teraz, ale ostatnich, w tych wszystkich meczach zrobili bardzo dobrą analizę, która nam wszystkim, przede wszystkim zawodnikom ułatwiła wygrane. A Mariusz Boldin, który jest odpowiedzialny za stałe fragmenty gry, który dzisiaj dzięki temu stałym fragmentom wygrywamy. I mi jest dzisiaj łatwo przechodzić przez taką, przez, mi jest łatwo wychodzić, jak jest wygrana, a to jest zasługa wielu, wielu ludzi. Ja tylko jeszcze, jeszcze jestem jeden w tej, w tej całej grupie i największe słowo uznania dla, dla zawodników. To jest tak mocna grupa, to są tak mocni ludzie, że nie wiem, teraz możemy robić porównanie, że można zabrać zwykłą osobę, a, a która chodzi ulicą i, i a, by zagrała dobrze w tym zespole. E, są bardzo mocni i, i, i naprawdę wielu, wielki, wielki szacunek mam do nich w tych ciężkich momentach. E, zawsze byliśmy razem, ale, ale to jest naprawdę, naprawdę dla mnie zaszczyt, że mogę, że mogę pracować w takiej grupie. Także co do reszty, zobaczymy, co się dzieje z, z, ze zdrowiem. Walczymy dalej. Następny kolejny mecz z, w Mielcu. Chcemy też zagrać dobry mecz i, i tam powalczyć o, o punkty. Walczymy jeszcze, jeszcze matematycznie o ten byt w lidze i, i wszystko jest możliwe. Widzimy, jaka, jaka liga jest po prostu nieprzewidywalna. Ale mówię, robimy krok po kroku, rośnimy razem i, i to jest to, co, co nas będzie trzymać dalej w naszej walce w tej lidze. Chcemy, chcemy ten wyjątkowy rok, jak już mówiłem, a poprzednio zakończyć, zakończyć dobrze.
Strzelając trzy bramki u siebie, nie możemy tak łatwo tracić goli. No. Dzisiaj nasza gra obronna i oczywiście można się tłumaczyć warunkami i tak dalej, ale ciągle coś, ciągle czymś się tłumaczymy i naprawdę ciężko mi cokolwiek powiedzieć po takim meczu, bo chcieliśmy zagrać o zwycięstwo. Przy remisie trzy trzy otworzyliśmy całkowicie mecz. Jeden stały fragment gry i przegrywamy to spotkanie.
Szkoda mi kibiców, szkoda mi ludzi, którzy wierzyli i, i niestety trzeba przyznać, że dzisiaj zawaliliśmy, zawaliliśmy. Nie można w domu strzelać trzech, trzech bramek i, i dostać cztery. Naprawdę jest mi przykro i gratuluję Chrobremu zwycięstwa i na pewno moim piłkarzom nie mogę odmówić zaangażowania, bo mecz bardzo otwarty, bardzo wybiegany i, i naprawdę formacja obronna powinna, powinna w tym meczu lepiej się zachować przy kilku sytuacjach, ale, ale mamy to już za sobą i trzeba tam spokojnie obejrzeć, przeanalizować, zobaczyć, co dalej. Dziękuję.